Odpowiadając na pytanie, dwieście pięćdziesiąt amperów dla wyłącznika C dwadzieścia pięć jest prądem, po przekroczeniu którego taki wyłącznik musi bezwzględnie zadziałać, dlatego taką wartość prądu przyjmujemy w protokołach pomiarowych do określenia skuteczności ochrony przeciwporażeniowej dla wyłącznika C dwadzieścia pięć. Natomiast sama charakterystyka czasowo-prądowa takiego wyłącznika jest charakterystyką pasmową. Wyłączniki o charakterystyce C mogą zadziałać już od pięciokrotności prądu znamionowego, aczkolwiek niektóre źródła podają, że od pięciu i pół lub nawet od sześciokrotności, natomiast muszą bezwzględnie wyłączyć po przekroczeniu dziesięciokrotności prądu znamionowego. Można z tego wysnuć wniosek, że jeśli mamy w jednym szeregu wyłącznik C dwadzieścia pięć i B szesnaście, to do stu dwudziestu pięciu amperów wyłączy tylko wyłącznik B szesnaście. Pomiędzy sto dwadzieścia pięć amperów a dwieście pięćdziesiąt amperów wyłączy na pewno B szesnaście, a C dwadzieścia pięć może, ale nie musi wyłączyć, jeśli wcześniej wyłączył B szesnaście. Natomiast po przekroczeniu dwustu pięćdziesięciu amperów powinny wyłączyć oba wyłączniki. W filmie K zero dwanaście, do którego odnosi się powyższy komentarz widza, podałem wartość sto pięćdziesiąt amperów jako tą dolną, gdyż przyjąłem sześciokrotność prądu znamionowego dla wyłącznika C dwadzieścia pięć. Natomiast tak naprawdę sto procent selektywności pomiędzy C dwadzieścia pięć a B szesnaście uzyskamy, jeśli ten prąd zwarciowy nie przekroczy stu dwudziestu pięciu amperów.